Rozmawiam z Michałem Walczakiem, odpowiedzialnym za najnowszą produkcję Białostockiego Teatru Lalek, Partycja Królowa Sieci. Przyjechałeś do Białegostoku z częścią zarysowanego pomysłu, cała reszta powstaje w trakcie prób. Dobrze rozumiem?
I tak i nie. Na pewno pomysł na Partycję Królową Sieci miałem od dawna, bo obserwuję to, co się dzieje ze światem relacji rodziców i dzieci i z autopsji, mając 14-letniego syna w pandemii, podczas lekcji online widzę, jaki wpływ jest tego, co się dzieje na świecie, na relacje rodzinne, na relacje z dziećmi. Więc Partycję Królową Sieci chciałem już od dawna napisać i od dawna z dyrektorem Jackiem Malinowskim rozmawiałem, żeby ten projekt zrobić właśnie w Białostockim Teatrze Lalek. A jego ostateczny kształt rzeczywiście pod wpływem prób się zmienia, kształtuje i w kolejnych wersjach ja też się dostrajam do fantastycznego zespołu aktorskiego, no i teatru operującego formą, której chcemy użyć do opowieści o świecie internetu. To mnie zaciekawiło najbardziej, żeby warsztat i tradycję teatru lalek, teatru formy jakby włączyć w opowieść o tym, co się dzieje z umysłami i wrażliwością dzieci i dorosłych, którzy coraz więcej czasu spędzają przed ekranem i są w tę sieć jakby wciągani, a jak wiemy wszyscy, no ona ma taki ciekawy aspekt baśniowo-podświadomy, że internet nie jest do końca racjonalną przestrzenią. To jest też terytorium i rodzaj takiej ekosfery, cybersfery, gdzie żyją różne stwory, trolle, memy, boty. Można Partycję Królową Sieci opisać jako trochę wariant Alicji w krainie cyberczarów, czyli opowieść o czymś bardzo poważnym, o tym, że wszyscy żyjemy w podwójnych albo w ogóle wielokrotnych rzeczywistościach, w iluś wersjach, wcieleniach, przez to, że mamy coraz większy udział technologii w naszym życiu i komunikacji. No a z drugiej strony trudno znaleźć język, taki, który by pozwolił na komunikację dorosłych z dziećmi na te tematy. Że często te tematy technologii są albo bardzo intelektualne i takie filozoficzne, ciężkie, nawet dla dorosłych, a z drugiej strony no dzieci też znakomicie radzą sobie z technologią, dlatego że ona ma element baśniowości, intuicyjności, takiej łatwości wchodzenia. Tak naiwnie jak w baśń wchodzimy w tę technologię wszyscy i wszyscy jesteśmy wobec niej często dziećmi. Było dla mnie jakieś bardzo inspirujące, bo ja też opowiadam tę baśń dla dorosłych także i dla dzieci, zapraszając do pewnej rozmowy właśnie rodziców z dziećmi, opiekunów, nauczycieli z dziećmi i tworząc, mam nadzieję, taką przestrzeń wspólnoty tego doświadczenia technologii, o jej obecności, gdzie jest to bardzo paradoksalne, bo w historii, którą opowiadamy, ona się zaczyna od takiego krytycznego stosunku rodziców do dziecka, które siedzi za dużo przed ekranem, gra w gry zamiast się uczyć do testów ósmoklasisty.
Natomiast w sumie to rodzice zostają wciągnięci do tego świata sieci tak mocno, że to dziecko musi po nich pójść do wnętrza sieci, żeby ich uratować. Więc mnie też ciekawiło to, że dorośli dzieci, wszyscy jesteśmy jakby podatni, a być może możemy też jako dorośli się czegoś od dzieci nauczyć o tej sieci, spojrzeć na nią właśnie jako pewien rodzaj baśni atrakcyjnej, kuszącej i inspirującej, ale także niebezpiecznej.
Oho, ho.
I konfrontacja z tym światem musi nas też nauczyć tego, jak z tą technologią, z tym światem internetu, ekranów po prostu sobie radzić i też go oswajać, nie demonizować go, tylko umieć o nim opowiadać. Myślę, że problem z technologią, z jej nadmiarem czasami w rzeczywistości dotyczy tak samo dzieci, jak i dorosłych. I zaciekawiło mnie, że w tym temacie, nie wiem, czy we wszystkich tematach tak jest, ale warto zbudować taką przestrzeń wspólnoty, empatii, miłości, zaakceptowania problemu, który może wszyscy mamy i możliwe, że razem możemy sobie z tym poradzić i nie demonizować też tego, bo technologia jest nam potrzebna. I czułem rzeczywiście szansę, żeby zrobić spektakl właśnie cybermusical familijny, gdzie rodzice odnajdą coś o sobie i poczują, że postaci gdzieś na scenie reprezentują ich. I dzieci też się odnajdą, bo ta tytułowa partycja jest taką krnąbrną czternastolatką, która jest przed testami ósmoklasisty, czyli na progu dziecinności i bycia decyzje co do kariery, tak, i przyszłości pod taką presją osiągania wyników na rynku pewnym.
Mhm. I to już są pierwsze decyzje jakieś istotne.
No i też jako taka alternatywka, taka postać złożona z różnych takich subkulturowych odniesień. Trochę się z Agatą Stanulą inspirowaliśmy mangą, anime, z Andrzejem Izdebskim, twórcą muzyki. Nawiązywaliśmy do gier komputerowych, do rapu, do tego, co dzieciaki chłoną też w sieci.
Mhm.
Na pewno myślę, że w tej historii jest taki mały kosmos, w którym wszyscy się mogą odnaleźć niezależnie od wieku, ale też ja nie chciałem zasmucać czy wyłącznie straszyć, chociaż trochę horroru tam jest, bo ta sieć chwilami jest demoniczna, ale myśmy się też świetnie bawili i bawimy się dobrze, trochę też śmiejąc się z naszych przywar, takich pewnych czasami dziwnych cech albo takich naszych wad, które nam trochę jakby blokują na drugiego człowieka, na to, żeby razem jakoś coś przeżyć, trochę się pośmiać z tego i też staramy się po pandemii, wobec też wojny, wobec tego, co się dzieje też trudnego na świecie, o czym trudno z dziećmi rozmawiać, no znaleźć dystans i humor mimo wszystko i pokazać, że mimo stresu i lęku, właśnie dzięki formie, dzięki lalkom, dzięki zabawie, Możemy odzyskać pewien wigor. Że ja chodząc na spektakle podczas prób, właśnie rano, oglądając kolejne spektakle Białostockiego Teatru Lalek i tak chłonąc też formy, którymi teatr operuje, bo tutaj w zespole aktorskim i w pracowni no, widać są mistrzynie i mistrzowie form. I przyznam, że ja z takiej bazy pewnego szkicu wizualnego z Agatą, ze scenografką, kostiumografką, który mieliśmy, po kolejnych spektaklach zacząłem tak jej dokładać pomysłów, bo pomyślałem, że też rozmawiając potem z aktorami, czy w Andersenie Kosmicznym Agencie, czy w Kaszalocie, czy we wspaniałej interpretacji Snu Nocy Letniej Marka Zakosteleckiego, ja pomyślałem, ojej, taka forma jest fascynująca, a taka forma jest fascynująca.
Tyle tego jest.
Tak, i pomyślałem, że warto bardzo różnorodny język rozwinąć na scenie, tak żeby tam się pojawiły i planszety, i mapety, i różne odmiany lalek, połączone też z projekcją wideo, za którą odpowiada Krzysztof Kiziewicz, żeby to, co odczuwamy właśnie w sieci, że tam są różne formy, one nas bombardują, one nas wciągają, zaczepiają, to jest taki trochę freak show, taki cyrk dziwnych, dziwnych bodźców, żeby przełożyć to na język wizualny, więc na ile mogliśmy, to te wspaniałe pracownie i tutaj otwartość teatru wykorzystujemy, żeby dać opowieść barwną, różnorodną, gdzie ona będzie taka nie z jednego szablonu, tylko odda to, co być może odczuwamy w kontakcie czasami z technologią, że jest pewien miszmasz, to znaczy, że żyjemy w takim przebodźcowaniu. No a te formy, które Agata wymyśliła, też są gdzieś piękne, nawiązujące do estetyki właśnie gier komputerowych, czy komiksów, czy kreskówek anime, bo nas też dzieciaki inspirowały. Patrząc ich oczami, tak sobie myśleliśmy, jakie są motywy muzyczne i wizualne, które one mogą kojarzyć i żebyśmy my jako dorośli też się trochę nauczyli, czy spróbowali zanurzyć w ich świat, żeby nie posługiwać się formami, które znamy, które są gotowe. No stąd te stwory z internetów wypełzające albo wciągające i cały świat też skomputeryzowany tego domu. Rzeczywiście jest pełen różnych form. Mam nadzieję, że uda nam się to fajnie zorkiestrować, żeby powstała taka barwna, wybuchowa, dramatyczna i śmieszna równocześnie opowieść.
Rzeczywiście napisałeś Piaskownicę w jeden wieczór?
W jedną noc ja ją skończyłem, tak.
W jedną noc?
Pomysł za mną chodził, ale faktycznie to powstało z takiego flow. Ja inaczej w ogóle pracuję niż wtedy. Ja byłem, pisząc Piaskownicę, bardzo młody, bardzo taki gniewny, impulsywny i szukałem bardzo intensywnie stylu. I Piaskownica właściwie chyba jakby była trochę taką wprawką, trochę takim eksperymentem, który mnie po prostu wciągnął i bez reszty jakoś tak pochłonął i czułem, że warto ten tekst napisać, tak.
Przy okazji partycji Królowej Sieci to jest już któryś twój tekst, który sam jednocześnie reżyserujesz. Nie boisz się tego, że za bardzo osobiście traktujesz to, co napisałeś i trudno jest ci potem korygować pewne rzeczy na przykład.
Na pewno mam taką obawę i dlatego staram się tak dobierać też zespół współpracowników, żeby To było obiektywizowane mocno, ale przyznam, że jest kuszące takie tworzenie świata samodzielnie. Ja jestem bardzo otwarty na różne współprace, ale chyba też teatr lalek, teatr formy ja bardzo lubię i rzeczywiście rozkosz przenoszenia tego z papieru na scenę, wymyślenia tego świata nie tylko przez słowa, ale to jak te formy wyglądają i poruszają się na scenie, no ma w sobie jakąś magię i być może szczególnie te spektakle dla dzieci, takie familijne spektakle, one są dużą radością też w pracy, więc to może sprawia, że tak jednak staram się nie zawsze te teksty oddawać i czasami myślę, że na przykład w wypadku partycji ten świat jest tak dziwną hybrydą wyobraźni, wydaje mi się, że no chyba to jest dobre, żeby wziąć za to odpowiedzialność także wizualnie i reżysersko, żeby po prostu nie zrzucić tej odpowiedzialności na kogoś, ale ja też pracuję w różnych konfiguracjach. Na pewno jest to duża presja, na pewno bywa, że ta pycha zawodzi i że to lustro czy oko krytyczne jest potrzebne, ale na razie chyba mnie wciąga to, żeby takie autorskie światy budować i bardzo to lubię, więc jeżeli to się sprawdza, to jest na pewno kuszące. A mając wspaniałą scenografkę, kostiumografkę, kompozytora, twórcę wideo, ja też nie czuję się jakimś wyłącznym autorem wtedy spektaklu, tylko jednak odpowiadam za pewien kierunek fabuły, ale wszyscy współtwórcy mają dużą przestrzeń wolności i to też jest fascynujące, że kompozytor czy kostiumografka, scenografka, twórca wideo, choreografka Karolina Garbacik też wspaniała i naprawdę tu robi niesamowitą robotę, jakby wręcz taką równorzędną z reżyserią, bo ruch sceniczny, ilość piosenek i takich numerów muzykalowych. No jest tutaj spora też.
Zostały nam 2 tygodnie, z grubsza rzecz biorąc, do premiery. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Michał Walczak, Białostocki Teatr Lalek, Partycja Królowa Sieci.
Dzięki bardzo i zapraszam na premierę.